Szanowni Państwo, pragniemy zaprosić na scenę panią Annę Pakulską, ponieważ doszły nas słuchy, że laureaci w rasie bulldog angielski.
Mamy spóźnialskich, drodzy Państwo, dojechali do nas spóźnialscy, którzy byli na samym początku uhonorowani.
Tak, dokładnie.
Niestety ich nie było. Buldogi, są z nami buldogi. Teraz będziemy je po kolei zapraszać.
Tak, zapraszamy na scenę panią Marzenę Aleksandrowicz, właścicielkę buldoga angielskiego Łąk z rodu Uparciuchów i Wejna Wróżka Zębuszka. Wielkie brawa! Powiem nieskromnie, że to moja sekcja, więc tym bardziej mi miło, że się jednak stawiła mimo trudów.
Zapraszamy panią Danutę Czech, właścicielkę buldoga angielskiego, a w zasadzie dwóch buldogów, Ikara Amudari i Violet Hooligans Bulldogs Avery.
Pani Danusia to ostoja rasy buldog angielski w Polsce. Serdeczne gratulacje.
Dziękuję.